Cześć! Jeśli planujesz budowę domu lub remont dachu, zapewne zadałeś sobie lub dla Google'a pytanie: dachówka ceramiczna czy blachodachówka? Co warto wybrać? Które pokrycie lepiej sprawdzi się na dachu? W tym odcinku odpowiem Ci na to pytanie. Zaczynamy! Wiem, że dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach, jednak muszę od tego zacząć, gdyż to właśnie Twój budżet stanowi jeden z najważniejszych czynników, który ma wpływ na wybór materiału. Dachówka ceramiczna jest droższa, nie tylko w zakupie, ale i w montażu. Wymaga mocniejszej więźby dachowej, co mocno podnosi cenę pokrycia dachowego. Dachówka blaszana jest tańsza, a jej montaż mniej skomplikowany. Poradzi z nim sobie każda ekipa dekarska, dlatego jest najczęściej wybieranym pokryciem dachowym. Dachówka ceramiczna ceniona jest przez klientów ze względu na klasyczny i elegancki wygląd, który pasuje do różnych stylów architektonicznych. Takie pokrycie dachowe wygląda reprezentacyjnie, dlatego jest często wybierana do stylowych budynków. Blachodachówka jest bardziej uniwersalna. Producenci oferują różne modele, zarówno bardziej klasyczne, jak i nowoczesne, pozwalające dobrać odpowiedni model właściwie do każdego budynku. I mała reklama. W naszej ofercie znajdziesz blachodachówki przypominające wyglądem modele ceramiczne. Spójrz na stylistykę modelu Retto czy Claro. Powszechna opinia głosi, że dachówka ceramiczna jest bardziej trwała i odporna na warunki atmosferyczne niż blachodachówka. Może przetrwać nawet kilkadziesiąt lat bez śladów zużycia. To oczywiście prawda. Często można spotkać się ze stwierdzeniem, że dachówka blaszana jest mniej trwała. Jestem tu po to, by zdementować to i wyjaśnić, jak jest naprawdę. Oczywiście, jeśli wybierasz blachodachówkę w najtańszej powłoce, na pewno będzie ona mniej trwała niż dachówka ceramiczna. Pamiętaj jednak, że warto trochę dopłacić do powłok dobrze zabezpieczonych przed korozją i wpływem czynników atmosferycznych, co pozwoli Ci przez wiele lat cieszyć się blachodachówką. W naszej ofercie mamy powłoki SSA by Green Coat i Polar Mat, na które udzielamy 40 lat gwarancji. Z całą pewnością blachodachówka przetrwa kilkadziesiąt lat na Twoim dachu. Kolejnym czynnikiem, który różni oba typy pokryć dachowych, jest poziom hałasu. Zaznaczę jednak, że warto brać go pod uwagę głównie wtedy, gdy planujesz w budynku poddasze użytkowe. Dachówka ceramiczna jest bardziej cicha i lepiej tłumi odgłosy deszczu czy wiatru. Blachodachówka nieco gorzej tłumi hałas, dlatego w domach z poddaszem użytkowym warto pomyśleć o dodatkowym wyciszeniu.
Podsumujmy. Dachówka ceramiczna będzie lepszym wyborem, jeśli szukasz pokrycia dachowego do bardziej okazałego budynku o tradycyjnej architekturze i jesteś w stanie zaakceptować wyższy koszt dachu. Blachodachówka sprawdzi się, jeśli zależy Ci na niższych kosztach budowy i szybszym montażu. W przypadku remontu dachu, gdy nie chcesz zmieniać więźby dachowej, w grę wchodzi tylko blachodachówka. Mam nadzieję, że nieco Ci się wyjaśniło i łatwiej podejmiesz decyzję. Jak masz dodatkowe pytania, pisz śmiało w komentarzu, postaramy się na nie odpowiedzieć. Jeśli podobał Ci się ten film, daj łapkę w górę. Do zobaczenia niebawem.